Dzień dobry, Szanowni Państwo. Jesteśmy kilka dni po przyjęciu ustawy, która ma na celu zwalczać skutki gospodarcze, przede wszystkim COVID-19. W piątek ustawa została przyjęta większością głosów ponadpartyjną. Głosowało ponad 449 posłów, popierając tę ustawę, więc jest to na pewno przykład tego, że dobre rozwiązania w niej zawarte będą skuteczne i zyskały poparcie większości. Chciałbym powiedzieć, że znaczna część zapisów tej ustawy, która będzie wchodzić w życie już niedługo, jest autorstwa Ministerstwa Rozwoju, Pracy i Technologii, autorstwa zespołu pod przewodnictwem Jarosława Gowina i to właśnie porozumienie Jarosława Gowina w dużej części wypracowało te najważniejsze założenia do tej ustawy. Chciałbym zastrzec to, że od samego początku tej drugiej fali epidemii, jako środowisko polityczne tworzące Zjednoczoną Prawicę, opowiadaliśmy się przeciwko wprowadzeniu lockdownowi w Polsce, lockdownowi w tym zakresie, jaki miał miejsce na wiosnę. Cieszymy się, że nasze argumenty zwyciężają i jakby przeważają tą szalę na korzyść tego, aby nie wprowadzać, nie mrozić całego życia społecznego i gospodarczego. Na ten moment mrozimy życie społeczne i stąd mój apel do wszystkich radomszczan, do wszystkich mieszkańców powiatu radomszczańskiego z prośbą o respektowanie obostrzeń sanitarnych, o utrzymywanie dystansu, o dezynfekcję rąk, o ograniczenie kontaktów, o stosowanie się do tych wszystkich zaleceń, które wiemy o tym doskonale, jest to przebadane, udowodnione, utrudniają transmisję COVID-19. Skracając tą transmisję, dajemy gwarancję, że do końca tego roku, a nie na początku przyszłego, nie dojdzie do lockdownu, który mógłby być katastrofalny w skutkach. My robimy wszystko, aby do tego nie dopuścić, dlatego już teraz zaproponowaliśmy pakiet rozwiązań. To jest taka tarcza Gowina dla branż, które są najbardziej zagrożone, które zostały zamrożone w ostatnim czasie. I takich kilka najważniejszych punktów z tej tarczy, która została teraz wprowadzona, to są pożyczki długoterminowe z gwarancją de minimis dla małych, średnich przedsiębiorstw. To daje płynność, gwarancję płynności finansowych dla dużych firm. W rozwiązaniach tarczy Gowina znalazła się również świadczenie postojowe dla tych branż, przedstawicieli tych branż, którzy zostali objęci tymi restrykcjami. Mamy zwolnienie z składek ZUS liczone od listopada, od 1 listopada. Są też małe dotacje, to jakby spotkaliśmy się na wiosnę z tymi rozwiązaniami. Te małe dotacje będą dla mikro i małych przedsiębiorstw, czyli dla tych przedsiębiorstw, których w Polsce jest najwięcej. Bardzo ważnym dodatkowym punktem, takim nowatorskim, jest również dofinansowanie do kosztów Do pensji pracownika to jest 2080 zł dofinansowania miesięcznie dla wszystkich tych branż, które są objęte tymi restrykcjami. I warto też podkreślić, co jest istotne chyba w kontekście Radomska, została zniesiona opłata targowa. To oznacza, że w kieszeniach przedsiębiorców, którzy handlują na targowiskach w całym kraju, zostanie 137 milionów złotych. A te samorządy, które jakby nie dostaną wpłat tych pieniędzy na swoje konto, dostaną refundację, zależną oczywiście od tych dochodów, które miały miejsce w latach wcześniejszych. Także całość tego wsparcia na ten moment, na jesień, na tą drugą falę opiewa na około 10 miliardów złotych. Warto podkreślić, że całość tej kwoty dotacji czy dofinansowania dla branży płynącej tylko i wyłącznie z Ministerstwa Rozwoju od początku roku to jest 157 miliardów złotych, z czego 9 miliardów trafiło tutaj do województwa łódzkiego. To są ogromne kwoty, które dalej jeszcze pracują, które w wielu miejscach są wykorzystywane i oczywiście jest część branży, która została dotknięta tymi restrykcjami bardzo znacznie, a jest część takich, które radzą sobie i nawet się rozwijają. Oczywiście nie chcę deprecjonować tej drugiej części, tej, która ma problemy w tym momencie. Ale mimo tego nie zostajemy jakby z założonymi rękoma. Chciałbym zaprosić przedsiębiorców z Radomska, z powiatu radomszczańskiego do udziału w konsultacjach, do rozmowy, tak aby te rozwiązania, które już są zaproponowane i które wchodzą w życie od najbliższego, zaraz po wejściu w życie tej ustawy, aby je przedyskutować, czy one są wystarczające i dopracować kolejne rozwiązania, które będą dla przedsiębiorców atrakcyjne. Chciałbym powiedzieć, że prowadzę już takie konsultacje od zeszłego tygodnia i cieszą się one dużym zainteresowaniem, z tego względu, że pojawia się bardzo dużo ciekawych nowych pomysłów, innowacyjnych pomysłów, jak radzić sobie z sytuacją, w której jesteśmy dzisiaj, co po COVID-zie, co po zamknięciu gospodarki, co po otwarciu ponownym gospodarki. Dlatego chciałbym, żeby w tej debacie również brali udział mieszkańcy Radomska i zapraszam, zachęcam do niej. Można się do nas zgłaszać poprzez media społecznościowe, poprzez kontakty, które są na odpowiednich stronach urzędowych. Zapraszam, jesteśmy otwarci do takiej dyskusji i chcemy, aby również Radomsko brało w niej udział, ponieważ już dzisiaj trwają rozmowy z odpowiednimi branżami i w przeciągu tego tygodnia będą zapadać kolejne rozstrzygnięcia. Dobrze było, żeby Radomsko również brało w tym udział. No idealnie.